Dzień drugi, wstałem i idę właśnie do sklepu. Miał ze mną Rafał iść, w sensie chciałem go przekonać, ale niestety śpi. No, piękny poranek jest. Co prawda 9 rano. O! Ale przypadek. Ale przypadek. Kto to dzwoni? Kto to dzwoni?
Tak, słucham. Dzień dobry. Tak. Tak, jasne. Aktualne jak najbardziej.
No, i właśnie idziemy sobie do sklepu kupić kawkę, jakieś jedzonko i Martyna nam przygotuje śniadanie. Kolejny piękny dzień na Jelitkowskim Dworze. Piękny.
Kwiatki, jak to się mówi, rozkwitają.
Oraz dowód zakupu.
Dziękuję. Do widzenia. No, teraz przygotowuję kawę. Kawa to jest napój bogów. Co? Wodę nastawiamy. Cyk. O. To wiecie, jak to jest w kuchni, której się nigdy nie gotowało, nie? Nie, ja to nagrywam!
Partnerem programu jest KFC. Poczuj smak Kalifornii.
Patrzcie, jaka cute tarka.
Nie wiem, czy kiedyś karierę przestępczą Tomasza Matysiaka.
To trzeba sobie powiedzieć szczerze, którzy z kłamania nigdy nie wyrastają i stają się ostatniego, stają się wrzodem. Przestępcą, no jakby pan nie tego, że czuł, że zaraz wszystko wyjdzie na jaw i postanowił strzelić lód, opowiedział o tym w Polsce. Do tego się jeszcze za moment odniesiemy.
Jest!
Niedojrzały, że tą swoją niedojrzałość, tę swoją dziecinność Adidasa, generalnie towar o wartości około 120 tysięcy. To jednak nie tak. Tym razem kogoś innego Stop.
To jak zwykle muszę wszystko robić sam.
Czy jesteś znowu?
No i to jest nasze śniadanko.
Ten rządek i dostał 720 tysięcy złotych, żeby ten rządek agencji, której zleca podwykonawstwo.
Będziemy je jeść. I nikt nie przychodzi na to śniadanie, które jest przygotowane w 100% przeze mnie. Jemy sobie w takim zacnym towarzystwie śniadanko.
Nie można tego telefonu schować.
Ten. To może teraz lepiej czasowy kupić.
No bo chwilę będziemy raczej na tym jarmarku, nie?
No.
Taka ciekawostka, że nie da się kupić biletu tramwajowego w tramwaju za pomocą karty kredytowej, bankowej, jakiejkolwiek.
Twój stadion miejski.
O, mamy przed sobą stadion Lecha, ale go tak nie widać, no to nie jest taki wielki jak ta Uwaga, jadą. No proszę zobaczyć, jakie to są chodniki. Jak tu się pięknie idzie, jak tu wszystko jest pięknie zarządzane. No Wrocław się naprawdę chowa. Gdzie są pieniądze we Wrocławiu na drogi, na utrzymanie tych wszystkich dróg, chodników?
W terminalach, w autobusach, w tramwajach.
W terminalach, w autobusach, w tramwajach. Ludzie przynajmniej nie skamują na jazdę. A tutaj ludzie są zmuszeni do skamowania.
To się stało w ogóle reklama, ty?
<laughs> Podoba ci się?
Tak.
To jest piękny dworzec gdański. Proszę zobaczyć.
Remontowali go chyba ze 3 albo 4 lata. I ja dalej nie wiem, czy on jest skończony.
No, opłacało się chyba. Idziemy do Bazyliki Gdańskiej. Super.
Właśnie, tu jedliśmy ostatnio. Że ja nie mam teraz parcia na...
Idziemy do symbolu statusu. Rafał? Co to jest? Jak się nazywa ten napój?
Tonik espresso?
Nie. Bitter, lemon, espresso, mix, ultra. Czekamy na Martynę.
Myślałam, że siedzicie w środku. Nie dotyczy się problem.
No tu Rajmajki. Rajmajki. Jeżowski.
Co to jest konsulat w Gdańsku?
A co to jest konsulat?
No konsulat to jest takie miejsce po polsku. Naleweczki.
Się schłodzić. Zauważyłem. Zawsze na moich vlogach. Pieski mają bardzo dużo uwagi. W sensie... Ło! Tam się ręka trzęsie.
To jest pomnik.
Pomnik Martyna. Będziemy wchodzić na wieżę. <laughs> Wchodzimy zaraz na wieżę Farquada.
Myślisz, że coś sobie rekompensuje?
Strasznie to pachnie basenem.
Nie wolno nagrywać.
Dobra.
Naprawdę.
What? Jaki dzban, dzwon?
Ja się nie toczę, ja się nie toczę.
What? Dotarliśmy.
Zdjęcie.
Ile przeszliśmy schodów?
400.
400 schodów. Opinia, Rafał. Rafał się strasznie bał. Co było takie straszne? Chodź się wypowiedz.
Nic, no chodźmy już na dół.
Cykor. Cykor.
Dobra, skręć.
I tych robili w galerii handlowych i rozdawali. Masz tu magnesy za 5 dni.
Nie rób zdjęć, bo cię kurwa jeszcze posądzi.
Po co?
Już chciałem.
To jest PSI Patrol? Zdjęcie z tym panem. No, darmowe zdjęcie.
Tamten most to jest karuzelka. On się obraca wokół własnej osi.
To jest Odra?
Wow.
Co?
Jaka to rzeka?
<laughs> Chyba Wisła, mordo.
WC.
Ale
O. Rafał, co ty masz w ustach? Papierocha pali. No, szkoda po prostu na vloga to wstawiać teraz.
Siebie zabiję, jak zabiję ciebie.
Jesteśmy w pociągu.
Łukasz nie potrafi kupić biletu nawet.
I jedziemy do Gdyni.
Nie jedziemy do Gdyni.
Gdynia Cisowa.
Do Sopotu jedziemy.
Tak.
Jesteśmy w Sopocie, w najbrzydszym mieście Trójmiasta i najbiedniejszym i najmniejszym. Idziemy na pizzę.
Stwierdziła, że ona nie miała powodu ku temu.
Pizzę.
Tak się prezentuje Sopot. Takie miasto rond tysiąca. Taki ładniejszy Paczków, tak jak Rafał mówi. O, budynek w kształcie zębów.
Musimy czekać.
To jest pizzeria, do której idziemy.
To chyba nie jest tylko pizzeria, ale ogólnie jakieś głosy.
Włoska.
Uwaga, roweru.
O, sorry. Zamówiliśmy sobie już jedzonko.
Ja robię zdjęcie.
Dostaliśmy. Olek zadowolony.
Ja też jestem zadowolona.
Martyna pieroga dostała. Rafał dostał oliweczki. Nie oliweczki, kreweteczki.
Smacznego.
Jak z tego wycieka?
A ja mam capricciosa bez szynki. Nie jesz tego?
Nie, jak chcesz, to wiesz.
Mogę?
No. Ale to dotykało szynki.
Nie dotykam.
Ble, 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 ble.
Polej piwem, Rafał.
Polej piwem.
Birra.
Birra konta.
Jak to jest zakaz chodzenia po wydmach? Tu nie ma wydm.
Co tam? Witam w lepszej jakości filmiku. Zdejmujemy buty? Ja nie chcę zdejmować butów. Fuj, weź, bo się zżygam. Witaj, witaj, witaj. Grand Hotel.
Wchodzimy zaraz tam. Najpierw jednak trzeba zapłacić za wstęp.
10 złotych.
Mamy już bilety. Mamy Łukasza.
Dawaj tutaj. Mamy dwa bilety, nie?
Chyba nie trzeba.
Nie, nie nagrała. Wszystko nagraj.
Strefa dla palaczy. No wypuść tego dymka, wypuść. Wypuść tego dymka.
Jakie?
Ludziów tam jak mrówków.
Tak, za każdego dychu. A wiecie co? Jak się tak zastanawialiśmy wcześniej, po co wchodzić na molo?
Dycha, dwie dychy, trzy dychy, cztery dychy, pięć dych.
Ale tak naprawdę, jak tutaj weszliśmy, to doceniliśmy po prostu tą panoramę. To jest jak wjechanie na wysoki budynek, bo po prostu to jest taka perspektywa, której sobie nie wyobrażasz, nie?
R. Hard R.
Pink kieruński. Smaczny.